W tej chwili widzę, że ma pan na sobie bokserki. Ma pan na sobie bokserki?
No tak, no.
Hmm. Najgorzej, jak się pan domyśla.
Wstawaj, nie, nie udawaj.
Natalka, i teraz powiedz, kogo wkręcamy. Powiedz wszystkim słuchaczom Radia R M F Max.
Wkręcamy Kamila, który miał wczoraj, tak, który miał wczoraj urodziny na walentynek.
A, w pełnej konspiracji, jak słyszycie, nie? No. Wow.
No i dostał smartwatcha.
Uuu. I rozumiem, że jak dostał smartwatcha, to się nie rozstaje.
No.
Śpi, mierzy sen, tętno.
Tak.
Tak. Co wczoraj mieliście na kolację, powiedz?
Tego właśnie. Mm, takie danie chińskie.
Słucham.
Dzień dobry, witam serdecznie. Smartwatch Service, moje nazwisko Adam Bobela. Witam, y, pan Kamil, jak sądzę.
Tak.
Witam serdecznie. Widnieje pan w formularzu osób obdarowanych prezentem. To był smartwatch, prawda? Prze- Przepraszam pana za wczesną porę, przede wszystkim.
No, ale o co chodzi? O co chodzi?
Telefonuję, zanim nie będzie za późno. Otóż y, czerwony alert wysłany przez pana smartwatch y, dotarł do naszej centrali. Telefonuję do pana, by pana ostrzec.
Może pan przejść do sedna, o co chodzi?
Oczywiście źle się pan odżywia, proszę pana. Wczoraj chińskie danie na wieczór. Według y, pana kalkulatora energii, proszę pana, dostarczył pan... Przepraszam, pan się rozłączył? Natalka, podejdź do niego teraz, bo się rozłączył.
No.
Podejdź do niego teraz i powiedz, że dzwonią do ciebie w sprawie z jego smartwatcha.
I daj telefon swój.
Daj, te, daj telefon. Idzie Natalka.
Dzwonię do ciebie w sprawie smartwatcha.
O. No?
Możesz mówić.
Halo, halo?
Bo coś nas rozłączyło, przepraszam najmocniej. Proszę pana, to pewnie z mojej winy. Proszę pana, zatem tak, wróćmy do zbyt późnych kolacji. Proszę pana, chińszczyzna o tej porze, ja rozumiem warzywa, ryż, wszystko się zgadza, ale o dania mięsne było już za dużo.
Dania mięsne?
W tej chwili widzę, że ma pan na sobie bokserki. Ma pan na sobie bokserki?
No, musiałem zobaczyć, bo tak.
Proszę, proszę sprawdzić. Jak? Tylko tak, żeby zegarek też widział, ja się upewnię. O.
No, no tak, no.
Hmm. Najgorzej, jak się pan domyśla. Proszę pana, no komfort termiczny, że tak powiem, powalentynkowo, co prawda został już zachwiany stanowczo teraz, no ale myślę, że nie jest jeszcze za późno.
No, no,
Widzę też, że stan snu głębokiego u pana dzisiaj był stanowczo za krótki. Proszę pana.
no, no było możliwe, no.
Tak. Poza tym ma pan za mocno ściśnięty pa- pasek, wie pan?
Różne.
I nasza kamera nie jest dokładnie w stanie uchwycić y, ruchów państwa prawej, pana prawej ręki, prawda?
No, trzymam telefon teraz.
No, proszę pana, ja to o tym wiem, bo pana zegarek też mnie o tym informuje, także cieszę się, że jesteśmy z sobą szczerzy. A teraz proszę, jak to najbardziej możliwe, teraz proszę się serdecznie uśmiechnąć do pani Natalii. Yy, zrobić takie oczy, które mówią, jak mogłaś przy tylu słuchaczach radia R M F Max pokazać mnie w bokserkach. Co prawda smartwatch fajny,
Wszystkim.
O, no nie.
Jakbyś mógł też pomachać, bo jesteśmy też na Facebooku, na transmisji na żywo z twojego smartwatcha. Jakbyś mógł pomachać wszystkim naszym fanom też jeszcze, Kamil.
Tętno, tętno rośnie.
O, ale to nic, naprawdę jest okej.
I najważniejsze, mam nadzieję, że będziecie wiedzieli, co z tym zrobić, no.
Wstawaj, nie udawaj. Hity na maksa.